Naszym gościem dzisiaj jest Jędrzej Jachira, wspólnik w kancelarii Sobota Jachira. Dzień dobry, witam.
Witam Cię serdecznie, Filipie. Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy dzisiaj o wyrokach w sprawach Frankowiczów, bo no, wszyscy pamiętamy, kredyty frankowe w latach 2000 się pojawiły, potem nastąpił krach, potem ludzie potracili możliwość spłaty tych kredytów ze względu na to, że mieli do spłacenia o wiele, wiele więcej niż wcześniej pożyczyli, no i zrobił się problem. Kiedy w ogóle procesy się zaczęły? Bo początkowo wszyscy myśleli, no cóż, podpisał tą umowę, no to koniec.
Tak, i na początku nikt nie wierzył, że Frankowiczom uda się wygrać. Nieliczna grupa polskich frankowiczów wówczas zawiązała stowarzyszenie Stop Bankowemu Bezprawiu i naprawdę podejmowała pierwsze działania takie, które zaczynały budować w świadomości społecznej jakąś tezę dotyczącą wadliwości umów kredytów we franku. To był 2011-2012 rok, czyli wtedy, kiedy za późno obudziło się nasze państwo i zaczęło między innymi wpisywać, oczywiście w ramach władzy sądowniczej przez Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumenta, takie klauzule jako niedozwolone. Czyli pierwsze wyroki 2011-2012 rok to jest taki moment zapalny, kiedy zaczynamy orientować się, że coś jest na rzeczy.
Mhm. Ale też warto tu wspomnieć, nie wiem, czy Państwo słuchali poprzednich odcinków naszych rozmów, że to nie chodziło o to, że to były franki szwajcarskie, prawda, w tych procesach, chociaż de facto no, to był punkt wyjścia. Tam chodziło o to, jak były konstruowane te umowy, jak do frankowiczów podchodzili kredytodawcy, co frankowicze mogli, czego nie mogli zrobić, więc nie chodziło tylko o samą walutę, ale na początku tu warto też przypomnieć, oni się spotkali z dużą niechęcią tak zwanego ogółu społeczeństwa, prawda?
Ta niechęć trwa do dzisiaj. Tak jak większość, może trochę się zmienia, chociaż obrywamy.
Po części. Myślę, że troszkę się zmienia.
Za każdym razem, kiedy gdzieś coś piszemy, to jesteśmy ci źli, ci prawnicy, czy ci cwaniacy, którzy żerują na ludzkim nieszczęściu, a równocześnie ci frankowicze, którzy przecież mogli wziąć kredyt w złotówkach, jak wiemy, chociaż wiemy, że nie mogli, to i tu jest klucz, bo im nie dano, to znaczy dano im złotówki, ale wpakowano franka do umowy.
Jesteś ten zły, tak? Cwaniacy. O, tu jest klucz, bo im nie dano.
I pierwsze wyroki, które zapadały w tych sprawach, wcale nie zapalały takiego mocnego światełka w tunelu. To raczej był światełka nadziei.
Znaczy światełka nadziei, rozumiem, tak?
To naprawdę była ledwo tląca się zapałka na samym końcu.
No a jak to było, powiedzmy, procentowo? Przegrane, wygrane?
Na samym początku powiedziałbym nawet 50-50. W 2015-2016 roku zaczęły być trochę lepsze wyroki z takim, powiedziałbym, przechyleniem szali na rzecz frankowiczów, ale dalej w proporcji 60 do 40.
Znaczy 60% wygrywało, tak? Aha.
60 niespełna procent Frankowiczów wówczas wygrywało, czy zaczynało wygrywać.
Mhm.
To nawet ciężko powiedzieć, że to jest taka twarda, że to są twarde dane statystyczne, bo tych Frankowiczów naprawdę bardzo niewielu decydowało się na skierowanie swojej sprawy do sądu.
Na proces.
Oni nie wierzyli, oni byli przekonani, że tak jak władza obiecywała, że z tym coś zrobi i nie zrobiła nic, tak samo będzie w sądach.
Mhm.
Tak? Podobnie zresztą było wcześniej z innymi zagadnieniami w sądach, takimi jak na przykład służebności przesyłu, które zostały zablokowane, więc Frankowicze obawiali się, że będzie dokładnie tak samo. Dużo obietnic, a na końcu płać Frankowiczu, płać.
No ja tu nie chcę bronić polityków, ale też wyobrażam sobie, że załatwienie takiej sprawy systemowo jest niesłychanie trudne i bez olbrzymich pieniędzy, które skądś muszą popłynąć, trudno to zrobić, prawda?
No tak, tylko dlaczego zawsze u nas akurat musimy mówić, że tak, ale dlaczego u nas?
Dlaczego ten mały na końcu kolejki zawsze oberwie? Taki świat.
Dlaczego zawsze w Polsce mówimy, że tu jest tak trudno, że się nie da, nie?
Mhm.
Da się. Mamy przykład Islandii, która za podobne spekulacje finansowe była pierwszym krajem, który posadził bankowców do więzień, do aresztów. To był jedyny kraj, który podjął się takich postępowań.
Ale za jakieś odpowiedniki tych kredytów właśnie? Mniej więcej?
Nie, ale za podobne instrumenty finansowe, między innymi za tak zwane SERSy, czyli takie też spekulacyjne instrumenty dotyczące walut, czy innego rodzaju spekulacje, bo to tak jak mamy problem z frankiem, przecież mieliśmy problemy z innymi też tematami.
Aha. Aha.
Getback jest świetnym przykładem w ostatnich latach, gdzie na ten moment przynajmniej większość współodpowiedzialnych za ten problem nie poniosła żadnej odpowiedzialności, już nie mówiąc o odpowiedzialności karnej.
Dobrze, to wróćmy do tych wyroków. Lata lecą, zmienia się to trochę na korzyść Frankowiczów, ale ostatnio, jak wiemy, doszliśmy do sytuacji, że zdecydowana większość tych wyroków jest dla Frankowiczów korzystna. Co było po drodze? Jakie były te kamienie milowe tak zwane?
Po drodze byli rewolucjoniści.
O.
Między innymi ja z moim wspólnikiem, ale też kilku innych mecenasów z Warszawy czy z Gdańska, ale nas było naprawdę niewielu. Tak? No myślę, że zamknęlibyśmy się w liczbie 10 kancelarii, które w tamtym czasie mówiły głośno: Frankowicze, idźcie do sądu, bo rzeczywiście jak zaczniemy te sprawy prowadzić, to wreszcie je powygrywamy.
Ale skąd się to wzięło? Przeczytaliście te umowy i zobaczyliście, że co?
W moim przypadku impulsem do tego była rozmowa z jednym z klientów, któremu prowadziłem inną sprawę cywilną, który wytłumaczył mi, jak wygląda jego sytuacja po 9 czy 10 latach spłaty kredytu, że dalej ma do oddania dokładnie tyle samo, ile wziął na początku.
No nie, oni mają rację?
No i dał mi poczytać umowę. Ja jako początkujący wówczas też doktorant na Wydziale Prawa we Wrocławiu potraktowałem to naprawdę z ogromnym zainteresowaniem. Czy tam naprawdę może mieć miejsce nieuczciwe działanie ze strony banku. No bo przecież żyjemy w wiecznym micie uczciwości po stronie banku. Nawet mówimy, masz jak w banku, to znaczy masz pewność tego, że coś otrzymujesz. Bank, instytucja zaufania publicznego, Komisja Nadzoru Finansowego, wcześniej nadzoru bankowego.
Multum regulacji.
No kurczę, no tyle regulacji, takie bezpieczeństwo, że ci wszyscy panowie i panie w krawatach przekonują ludzi, że można to zrobić bezpiecznie, tak? No i zacząłem kopać w tej umowie, zacząłem się zastanawiać. Okazało się, że nie jesteśmy pierwszym krajem, który miał z tym problem. Pozostałe kraje już wcześniej, między innymi Węgry.
To Węgry, nie? Tak.
Na Węgrzech była sytuacja o tyle ciekawa, że wówczas już panujący Viktor Orban postawił sprawę jasno. Należy spotkać się w połowie, przewalutować wszystkie kredyty na forinty i koniec, tak?
Mhm.
To też nie było do końca tak mądre działanie, jak się później dowiedzieliśmy, bo niektórzy z kredytobiorców wylądowali ostatecznie w Trybunale Luksemburskim i skasowali też te, też powygrywali i też wręcz wygrali więcej ze względu na błędnie określone ryzyko walutowe, które też właśnie na Węgrzech odegrało istotną rolę.
Też powygrywali jakby? Aha. Ale nie bądźmy pazerni. Czy gdyby w Polsce zastosowano taką, to był żarcik tylko, <laughs> gdyby zastosowano taką metodę, to byłoby, krótko mówiąc, lepiej dla tych ludzi, którzy wzięli kredyty?
Czy lepiej? Na pewno lepiej niż gdyby nie zrobiono z tym nic. Ale czy lepiej niż gdyby się poszło do sądu? No też nie, bo to jest tylko środek drogi. Ja osobiście jestem zdania, że prawo ma za zadanie nie tylko pomagać osobom poszkodowanym i ratować ich sytuację, ale również działać prewencyjnie na przyszłość. Po to mamy tego rodzaju postanowienia w kodeksach, w kodeksie cywilnym i taką ścieżkę działania, żeby nie pozwolić, żeby ten problem się powtórzył, tylko na innym przykładzie. A my tych problemów bez liku mamy bardzo dużo, cały czas. Amber Gold, Getback, afera dotycząca skoków, Frankowicze, no to jesteśmy w stanie właściwie co chwilę znaleźć jakiś mniejszy lub większy problem o podobnej specyfikacji, który rzadko kiedy kończy się takim całkowitym zakończeniem sprawiedliwym również dla osób, które zostały poszkodowane.
Mieliśmy mówić o kamieniach milowych, wróćmy do tego tematu. Tam były po drodze wyroki różnych sądów, nie tylko w Polsce. Pojawia się hasło dziubak.
Tak, hasło Dziubak, czyli najbardziej znana polska rodzina Frankowiczów, która trafiła przed oblicze Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w Luksemburgu. Rzeczywiście ta sprawa jest bardzo ważna, dlatego że wszyscy o niej słyszeli. To paradoksalnie w ujęciu takim psychologicznym ona jest kluczowa. Mówię o ujęciu psychologicznym, dlatego że
Ale ujęciu psychologicznym dla sądów, czy dla frankowiczów, czy w ogóle dla wszystkich?
dla frankowiczów, dla opinii publicznej, również dla sądów.
Aha.
Mówię o ujęciu psychologicznym, dlatego że Trybunał tak naprawdę potwierdził dokładnie te same argumenty, które Ci nieliczni rewolucjoniści, tak zresztą o nas przed chwilą powiedziałem, podnosili wcześniej dokładnie takie same argumenty dotyczące wykładni prawa Unii Europejskiej i prawa krajowego.
Prawni, tak? Mhm. Aha. I to potwierdził sąd w...
Ale to sąd w Luksemburgu potwierdził.
Właśnie.
Sąd w Luksemburgu stwierdził, że Trybunał Sprawiedliwości, że nie można, w cudzysłowie oczywiście, plombować umów frankowych kursem Narodowego Banku Polskiego czy kursem średnim, kursem rynkowym. Jednym słowem, nie można zastępować postanowień niedozwolonych innymi postanowieniami, nawet które można byłoby brać pod uwagę już za dozwolone, dlatego że to nie to było intencją stron.
Mhm.
Dlaczego ktoś ma nam zaingerować w umowę wadliwą i ją naprawić, skoro my już nie chcemy więcej robić interesów z nieuczciwym przedsiębiorcą? Jeżeli ta klauzula jest niedozwolona i tej umowy nie da się wykonywać dalej w kształcie pozbawionym tej klauzuli, no to powinniśmy taką umowę unieważnić. Ona przestaje pełnić funkcję, do której była powołana na początku.
Ale teraz wyjaśnijmy, bo ja się często też spotykam z tym pytaniem. Czy to jest tak, że Trybunał w Luksemburgu powiedział, halo, polskie sądy mają wygrywać Frankowicze, prawda?
Tak się nie da powiedzieć.
To się nie da, no właśnie.
Znając specyfikę prawa, to były odpowiedzi na pytania prejudycjalne. Pamiętajmy, że nie mamy systemu precedensowego. Możemy subsydiarnie posiłkować się wyrokami, zadawać pytania mądrzejszym od nas i dokładnie tak było, ale Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zawsze podkreśla, że ostateczna ocena należy do sądu krajowego.
Mhm.
Mało tego,
Ale on ma pewne rekomendacje i jakby naucza, tak, z pozycji mędrca trochę.
tak, podpowiada. Tak, z pozycji mędrca odpowiada w sposób często uogólniony, ale jednak wykluczający inne interpretacje, inne wykładnie prawa, czy zakazuje w pewien sposób stosowania rozwiązań, które byłyby nieuczciwe z punktu widzenia interesów konsumenckich, tak?
Czyli wtedy ten polski sąd już nie ma wyjścia? Ma wyjście jednak, prawda?
Wyjście ma zawsze, bo ma swoją swoistą, czy nawet dyskrecjonalną władzę, czyli może podejmować i powinien podejmować te decyzje zawsze w oparciu o indywidualną wykładnię.
No właśnie. Niezawisłość.
Tutaj, no niestety, to nie jest tak, że w 100% frankowicze wygrywają. Obecnie wygrywają w ponad 90% spraw, ale no przegrywają wtedy, kiedy najczęściej trafiają na jednego, w tym momencie już można powiedzieć, z rewolucjonistów po stronie sędziów, bo ich jest bardzo niewielu, którzy dalej, pomimo wyroku w sprawie Dziubak, pomimo kilku istotnych wyroków naszego Sądu Najwyższego i już kilkudziesięciu tysięcy wyroków, czy może przesadziłem, kilkunastu tysięcy wyroków, bo ich już jest naprawdę teraz bardzo dużo.
A to kiedy przegrywają?
W każdym tygodniu mamy nawet kilkanaście wyroków korzystnych w szeregach naszej kancelarii, ale mimo wszystko są sędziowie, którzy osobiście przedkładają swoje poglądy prywatne nad ocenę prawa i uważają, że frankowicze nie mają racji.
A te umowy to były takie od sztancy, bardzo do siebie podobne i we wszystkich bankach?
One były identyczne. One były dokładnie takie same.
No we wszystkich bankach w tym sensie, że jeden bank miał swój wzór i ten wzór w tym banku był zawsze taki sam.
A między bankami mocno się różniły, czy...
No, jeżeli chodzi o główny zapis dotyczący przeliczenia wartości poszczególnej raty, to nie. To po prostu była tabela.
A to jest główny punkt programu w sądzie.
To jest jeden z głównych punktów, tak. Oprócz tego oczywiście to...
I teraz ja zapytam jeszcze, czy może być tak, że na procesie dotyczącym jednej umowy 9, identycznej już mówię, w jednym banku, 9 osób wygra, a jedna przegra, bo ten jeden sędzia to jest ten właśnie ostatni Mohikanin, tak?
No tak, właśnie tak się zdarzało wcześniej. Dokładnie tak, tak się zdarzało, dlatego też nasza rola polega na tym, żeby zweryfikować, gdzie pójść, tak? Nie tylko jaką drogą podążać, ale dokąd wybrać się z klientem, poszukując sądu sprawiedliwego, tak?
A jakie są możliwości?
No, najczęściej możemy wybrać się do miejsca siedziby głównej banku, który jest pozywany.
Mhm.
Czasami nie mamy wyboru, bo pojawiają się tak zwane klauzule prorogacyjne, które powodują, że na przykład musimy sądzić się w miejscu położenia nieruchomości i nigdzie indziej, bo tak została skonstruowana umowa, a ten zapis jest akurat w pełni dozwolony, czyli na przykład tam, gdzie stoi nasz zakredytowany dom.
Aha. Tam, gdzie dom stoi, tak? Kredytowany.
Albo według miejsca zamieszkania, czy też uruchomienia kredytu. Więc mamy możliwość korzystania z właściwości ogólnej, z właściwości przemiennej, czy właśnie z właściwości umownej, która tak została ustalona na samym początku zawarcia naszej umowy. Najczęściej wybieramy się obecnie do Warszawy, do Łodzi, do Gdańska i ostatnio, powiem na szczęście, bo wcześniej mieliśmy spore obawy, również do Wrocławia, czyli do wcześniej ostatniego bastionu niezdobytego przez Frankowiczów.
Wrocław akurat, tak?
No, Wrocław był niestety miejscem, w którym linia zwłaszcza sądu drugiej instancji, czyli sądu apelacyjnego przy Energetycznej, to było 50-50.
Coś takiego.
My tutaj nie chcieliśmy prowadzić tych spraw.
Rozumiem. To jeszcze krótko liczby. Jaki procent w tej chwili spraw jest wygranych i jeśli masz takie dane, ile procent frankowiczów poszło do sądu?
Do sądu poszło mniej niż 20% frankowiczów. Szacuje się, że pomiędzy 15 a 20%.
Mhm.
Jeżeli chodzi o procent wygranych spraw, to w ubiegłym roku wygrało ponad 90% frankowiczów w skali kraju. W przypadku naszych badań, które przeprowadziliśmy na grupie naszych klientów, ustaliliśmy, że wygraliśmy w ponad 94% spraw, które były tutaj prowadzone. W tym roku, jesteśmy w tym momencie w lipcu 2021 roku, wiemy, że już ponad 95% frankowiczów wygrało w tym roku. W skali całego kraju to są oczywiście dane napływające z różnych sądów, nie tylko od kancelarii. Oczywiście banki nie chcą się tym chwalić, ale te dane są naprawdę bardzo pokrzepiające.
Jędrzej Jachira, wspólnik w kancelarii Sobota Jachira. Bardzo dziękuję.
Serdecznie dziękuję.